Nasz organizm dąży do stałego poziomu cukru we krwi. Jeżeli spożywamy cukry proste, w naszej krwi raptownie wzrasta poziom cukru. U osób zdrowych ten poziom reguluje insulina, natomiast w przypadku chorych na cukrzycę niestety występują trudności z obniżeniem poziomu cukru we krwi. Jaka jest różnica między spożywaniem cukrów prostych a węglowodanów złożonych, a szczególnie tych bogatych w błonnik, bo tam gdzie występuje błonnik, poziom cukru we krwi po spożyciu takiego produktu będzie rósł znacznie wolniej. Zatem spożywając, nawet jeżeli spożywamy owoce, które też zawierają cukru, cukry proste, tak jak na przykład słodycze, dodatkowa obecność błonnika powoduje, że zdecydowanie wolniej podnosi nam się poziom cukru we krwi. Cukry proste podnoszą nam poziom cukru w naszej krwi i przez to nasz organizm nie może poradzić sobie z jego wyregulowaniem. Dlaczego dieta jest ważna dla diabetyków? Z tego względu, że w przypadku cukrzycy typu drugiego, nazywanej cukrzycą dietozależną, czyli tak naprawdę możemy powiedzieć, że sami sobie ją łyżką nakładamy przez nieodpowiedni sposób żywienia, dieta w początkowych stadiach czy w stanach przedcukrzycowych może rozwiązać nasz problem i wtedy możemy uniknąć podawania sobie insuliny. Klasyczne cukry, jeżeli jesteśmy na diecie cukrzycowej, a potrzebujemy zjeść coś, coś słodkiego, potrzebujemy tego smaku słodkiego, ja polecam korzystanie z naturalnych słodzików, takich jak ksylitol czy stewia. Możemy wtedy w warunkach domowych przygotować sobie słodki deser, a przy okazji mamy pewność, że poziom cukru we krwi nie wzrośnie nam drastycznie.
Stewia to roślina z Ameryki Południowej, która ma w sobie substancje trzysta razy słodsze od cukru, które mają zero kalorii, ponieważ nie są przyswajane przez organizm człowieka, nie psują zębów, więc nie powodują próchnicy i mają zerowy indeks glikemiczny, więc nie podnoszą poziomu glukozy we krwi, są bezpieczne dla diabetyków, dla dzieci i dla kobiet w ciąży. Stewia trafiła do Polski wraz z rozporządzeniem Unii Europejskiej dopuszczającą stewię do spożycia w dwa tysiące jedenastym roku. W Stanach Zjednoczonych jest dopuszczona od dwa tysiące ósmego roku, w Japonii używa się jej od lat siedemdziesiątych. Ponieważ to jest tylko dwa lata, w związku z tym ta stewia dopiero wchodzi na rynek polski, w Europie Zachodniej jest już bardzo popularna, u nas dopiero zaczyna. I ona jest odpowiednia dla wszystkich osób, które chcą ograniczyć spożycie cukru. Można nią słodzić nie tylko kawę i herbatę, ale także desery, na przykład kakao, budynie, owsianki, ser do naleśników, a także piec na niej można ciasta. Stewia może być użyta po prostu jako zwykły słodzik do słodzenia kawy, herbaty czy czegokolwiek.
Ale można nią też słodzić gotowe produkty. W Polsce są już dostępne jogurty ze stewią, jest piwo słodzone stewią, są czekolady słodzone stewią. I myślę, że ta gama produktów, która jest obecna na rynku, na pewno będzie się systematycznie poszerzała. Jest bardzo duże zainteresowanie, przede wszystkim ze strony sklepów ze zdrową żywnością, gdzie konsument już jest bardziej świadomy, wie, czym jest stewia i poszukuje tego produktu wręcz. Natomiast my już powoli też zaczynamy wchodzić do zwykłych, tradycyjnych sklepów i tam sprzedaż też rośnie.